Jubileusz siedemdziesięciolecia naszego klubu to e, wspaniali goście, to w zasadzie trzy pokolenia, które tutaj się spotykają. E, mnóstwo ludzi dobrej woli, dobrego serca, którzy przez całe lata poświęcali swój czas, żeby organizować tutaj czas naszej polskiej młodzieży. E, wspaniałe pokoleniowe spotkanie, mnóstwo, mnóstwo serdeczności, uśmiechu, tak jak to wygląda w takiej rodzinie. Naprawdę dużo, dużo dobrego tutaj się dzisiaj zdarzyło, tak jak i w tych całych siedemdziesięciu latach historii naszego klubu.
Tego życzę Wam wspaniałych sukcesów, Wam wszystkim, moi drodzy, zdrowia, pomyślności. Co powiedzieć w klubie, w którym jako trzyletni bajtel uciekłem na boisko i mama mnie wzięła z powrotem przy wyryka. Pierwsza drużyna juniorów powstała w siedemdziesiątym drugim roku. Wraz z kolegami z rocznika pięć siedem i pięć sześć, czyli mojego, są jeszcze dwaj zawodnicy, Alois Wybrańczyk i Stanisław Rozmus, rowerami jeździliśmy na mecze juniorów. Ja marzył, jak mnie ta działalność wolańska, tu w tej Woli, czyli jeden z ojców założycieli powiedział, Ludwik Syto, z tych nizin można wyjść, tylko trzeba chcieć. Ja chyba bardzo chciał, a e, Harry Truman stwierdził, to niesamowite, ile można osiągnąć, jeżeli się nie dba o to, do kogo, na kogo spadną zaszczyty. No, tu na Woli ludzie wszyscy, którzy w tym klubie działali, nie potrzebni zaszczyty, po prostu była najwyższa integracja. Stworzyliśmy piękne po prostu takie, taką rodzinę piłkarską. Chcę naprawdę wam wszystkim serdecznie podziękować, że dzięki wam, dzięki pracy tym starszym, tym młodszym, tym wszystkim, że jestem tam, gdzie jestem, że mogę po prostu dzięki wam podziwiać i zwiedzić świat. Serdecznie Bóg zapłać.
Wspaniała uroczystość, bardzo podniosła, radosna, ale zarazem i bardzo wrażliwa, bo wracająca do wspomnień. siedemdziesiąt lat klubu Sokół Wola, coś wspaniałego, wspaniali ludzie, cudowne osiągnięcia i oby tak dalej żyć. I myślę, że trzeba im życzyć kolejnych co najmniej stu lat.
Wspomnień bardzo dużo, tego nie da się opisać tak tutaj na miejscu, bo jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo fajnych kolegów, przyjaciół tutaj poznałem do dzisiejszego dnia. Z niektórymi tutaj, co są na sali obecnie, nie widziałem się już dwadzieścia lat czy więcej. Kiedyś jak byłem jako mały, grałem w juniorach, to oni grali w pierwszej drużynie, mogłem ich teraz tutaj poznać tak całkowicie, jak się to mówi, na trzeź i to jest naprawdę wspaniałe.
Sokół Wola to jest pierwszy klub, gdzie byłem jako grający trener i to zaryzykował Heniek Kula, który był wtedy prezesem. I od tego czasu, można powiedzieć, cały czas się tym zajmuję i to już jest, za niedługo będzie dwadzieścia pięć lat. W przyszłym roku, jak jestem grającym, jak jestem trenerem, bo wcześniej byłem tylko zawodnikiem. Także to jest klub, któremu nigdy nie odmawiam, jeżeli jest w potrzebie.
Życzę im na kolejne lata wszystkiego tego, co potrzeba, czyli życzę im przede wszystkim sukcesów, awansów, dobrej atmosfery, taką jaką dzisiaj widzimy. I chyba tyle. Wszystkiego dobrego.
I głośno!
Jestem dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją. Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.